Ale przyjaciele, dlaczego się ruszam, a nie jestem tak przy kąpie, moi mili, bo jest to vlog. Nie wiem, kiedy ostatnio vloga nagrywałem, kiedy tak fajnie trzymałem kamerę, ale fajne wspomnienia. Dzisiaj jest vlog dlatego, że chcę odpakować 4 paczki, moi drodzy, od YouTube'a. Są to przyciski. Czekałem, nie wiem, kiedy wbiłem pierwsze 100 tysięcy na kanale Palion, wbiłem, czekajcie, nie wiem, to jest jakieś 3 lata temu może wbiłem 100 koła. Czekałem 3 lata, żeby zamówić za jednym razem wszystkie przyciski, żeby za jednym razem, znaczy zamawiać to już kij, ale żeby, czekałem na odpakowanie, żeby odpakować je przy was, z wami, 4 przyciski naraz. Tak, żeby było bardziej efektownie, efektywnie się mówi, nie wiem. I będzie to taki totalnie chillowy vlog. Patrzcie, możemy się przejść po moim pokoju. Czegoś takiego jeszcze nie było, bo zawsze siedzieliście tam, prawda, przy kąpie, w tamtym miejscu. Bo sobie tak siedzieliście i dzisiaj latacie po moim pokoju. Jeżeli chcecie więcej takich jakby bardziej vlogowych, prawda, filmów, możecie napisać w komentarzu, na przykład jakiś Q&A nagrać. Mogę, o, ja wiem co, oprócz odpakowania mogę wam pokazać basen, bo jak pamiętacie jakiś film z basenem, to on był troszkę w takiej rozsypce jakby i już cały jest wyremontowany, także mogę go wam pokazać dzisiaj, albo nie. Chodźcie ze mną, przejdziemy się po domu, aktualnie jestem sam, także szybki house tour i wam pokażę, znaczy nie, ja powiedziałem albo nie, bo nie wytłumaczyłem, o co chodzi. Moi mili, tam jest basen, nie wiem, czy zobaczycie, bo jest... O, czy zobaczycie? Dobra, coś tam zobaczycie, ale nie dużo. Się czuję potężny taki. Jasny gwint. Jeżeli będziecie chcieli... Nie, bo może osobny odcinek mogę o tym nagrać i kolejny vlog będzie. Palion vlog. Jak po prostu prowadzam was po basenie. Może sobie wskoczę do basenu, chociaż już jest pogoda niezbyt fajna i bardziej to będzie challenge wskoczenie do tego basenu niż przyjemność, bo woda jest zimna. Ale coś wymyślę. Vlog kolejny? To Palion vloger się robi? Czy to dobrze? No, także mamy, widzowie, deala. Dajmy na to, że jeśli dobijecie, albo nie musicie żaden próg, walić progi. Po prostu piszcie w komentarzach i po komentarzach ocenię, czy chcecie, prawda, zobaczyć vloga z pięknego basenu. Także to już tylko od was zależy. Czy chcecie Palion vloger? Przejdę się po domu jeszcze. Fajnie mi się chodzi z kamerą, naprawdę. To wszystkie wspomnienia. Tą kuchnię też znacie. Dużo filmów tu było nagrywane, jakieś piłki, inne rzeczy. Fajnie, dobra, wróćmy do mojego pokoju. Wchodzimy do jamy. To jest moja jama, moi drodzy. Tu są 4 przyciski, nie wiem, czy je zabrać i otworzyć. Na pewno nie tu, gdzieś w innym miejscu chyba. No to miejsce to już pewnie żygacie tym miejscem, to trzeba gdzieś indziej. Biegnę do was. Biegnę. Mamy pudełka. O kurde, kamera leci! Nie umierajcie, widzowie. Z wami wszystko okej, ten statyw jest już taki, kurde, przejechany. Daj mi nagrać film. Dobra, mniej więcej... A, jeszcze nóż, no to zaraz wracam. O, jestem. Czuję się jak zabójca z tym nożem, dobrze. Od czego zaczynamy? Bo ja nie mam pojęcia, który tu jest przycisk, za co i tak dalej, więc zaczniemy od tych małych i skończymy na tym największym, czyli 3 małe i jeden duży. Co, rozpoczynamy. Unboxing. Jezus, kiedyś unboxingi robiłem, przyjaciele. Podoba mi się to, naprawdę podoba mi się nagrywanie vlogów. Będzie takie proste, czy to jest tylko tasiemka? Czy wy wszystko widzicie? Mam nadzieję, że tak, bo vlogerem to ja nie jestem, przynajmniej byłem, może lekkim. O, działa! Działa, otwieram i widzę to. Pewnie już widzieliście pełno unboxingów z przyciskami, ale nie widzieliście u Paliona, także proszę oglądać. <laughs> Dobra, mamy tak.
Coś miękkiego. Kartka z... Aha, czy pamiętasz swojego pierwszego subskrybenta, setnego, tysięcznego i tak dalej? No to piękne wspomnienia, przyjaciele, naprawdę. Możliwe, że tak. Na pewno zapamiętasz też swojego 100-tysięcznego subskrybenta. Niestety nie wiem, kto to jest, ale tak, pamiętam. Dziękuję ci, 100-tysięczny subskrybencie. Jakieś kartki. No kartki was pewnie nie interesują, no nie będziemy lektur teraz czytać. Ja sobie to zostawię, pewnie wszędzie będzie pisać to samo. O, otworzyłem przycisk na kanał Palion Games, moi mini. Tak, to jest za kanał Palion Games. Nie wiem, czy będziecie widzieć. O Jezus, tu troszkę przebija światło. O, jeszcze coś. Jeszcze coś. Mhm. Że nie można, nie wiem, czy sprzedawać, czy to... Nieważne, nieważne, ja tego nigdzie nie sprzedam. To jest pamiątka, przyjaciele, na całe życie. Okej, jest. Ho, lusterko. O Jezu, ale wam teraz... Czy wy cokolwiek widzicie? Ja wam pomogę, ja wam pomogę. Ja jestem pomocny, widzowie, czekajcie. Czy cokolwiek zobaczycie tutaj? Halo. Nie wiem, czy tu coś widać. Jestem teraz ciemny, jak zawsze. Mamy pierwszy... Nie palcuj, nie palcuj. Jasne, świetny. Ty będziesz leżał tutaj. Okej. Mamy jeszcze parę. Mamy jeszcze parę. Ja w ogóle tego vloga nie będę jakoś tak montował i tak dalej. Specjalnie, żeby on był taki natural, moi drodzy. Ja chcę, żeby ten vlog był naprawdę naturalny. Myślę, że taki będzie naprawdę, naprawdę, naprawdę chyba najlepszy. A to już jest otwarty. Ktoś miał otworzyć moją pakę. Jest, jest. O, uwaga! I za który kanał? Piszcie w komentarzach. Albo po prostu może nie piszcie, bo to jest bez sensu. W głowie sobie wymyślcie, za który kanał. Ja obstawiam, że to jest za kanał Palion. I czy trafię? Czy trafiłem? Uwaga! Muszę to odłożyć w inne miejsce, żeby to było wiadomo. No to jest wszystko to samo napisane, okej. To prawda, dobra, odkładamy. Nie, to jest Palion Games Plus, no nie trafiłem. Miałem 50% szans, nie trafiłem, ale to jest moje szczęście właśnie, tak, tak to wygląda. Okej. O! Czegoś takiego w poprzedniej paczce nie miałem. Wygląda tak jak plaster jakiś, ale to jest... Okej, otwórzmy to. O, mój kot idzie, widzowie. Czekajcie, czy go widzicie? Pa. Co jest, rynek? Co? Moi mili, powiedzcie mi, czy pamiętacie tego kota. Wiecie, jaki on już jest, to już jest staruszek, on już ma z 12 lat, ale od początku kanału był ze mną. Co, chcesz jedzenie? Czekajcie, dam mu jedzonko i zaraz wracam. Witam was z powrotem w otwieraniu paczek z Palionem. Cześć, cześć, to ja. Witaj. Dobrze, otworzymy kolejną pakę. Myk, jest to przycisk number 2. Gdzie go damy? Może w tym miejscu? Czy wy się tu pomieścicie, drogie dzieci? Mam nadzieję. Dobrze, trzeci przycisk to jest za kanał Palion, mam nadzieję. Mam taką ukrytą nadzieję, że wszystko dobrze zostało mi wysłane, bo chcę sobie oczywiście powiesić na ścianę, żeby nie było. Okej, otwieramy, myk, a jeszcze tu. Chyba nie więcej taśmy dali tym razem. Dobra.
Uwaga, trzeci przycisk. Tym razem odłożę to wszystko tutaj. Troszkę syfu mi się tu nazbiera w tym salonie, ale nic takiego się nie dzieje. Jest to, tak, to jest za kanał Palion, czyli na razie wszystko jest git. Najbardziej jestem oczywiście ciekawy przycisku za milion, czyli największego złotego przycisku. Dobra, jest, o kolejny. O, tu też tego nie ma, tym razem. A nie było, dobra, nieważne. Dobra, otwieramy. Pyk, trzeci. Kurde, nie ma to jak otwierać cztery przyciski naraz. <laughs> Coś pięknego. Marzenie chyba każdego youtubera. Pyk! To jest trzeci przycisk. Kanał Palion. Gdzie by go sobie postawić? Gdzie ty się zmieścisz, gościu? Ty się nigdzie już tu nie zmieścisz. Dobra, na razie postawię cię tutaj. Potem was wezmę do moich rączek, oczywiście. Dobra, pyk. Dobra, to już jest... I został największy gigant. No ten jest duży, nie? W porównaniu do mojego łba. No, troszkę jest różnica. Dobra. Mam więcej taśmy. Myk. Dobra. Otwieramy naszego pięknego giganta, który jest troszkę skurzony i mnie usyfił. Jesteś, paczko, duża nawet. Troszkę jesteś duża. <laughs> Okej, te kartki są wszystkie takie same, to nie ma co. Możemy potem jeszcze zobaczymy, co to dokładnie pisze. O, ale tu jest coś innego, patrzcie, tutaj mam po angielsku wszystko, a na tamtych mam po polsku. Okej. Nie wierzyli chyba we mnie, że będę miał milion i myślą, że jestem zagranicznym kanałem. Okej, o kurde, to już jest cięższe, to jest cięższe. Dobra, to sobie odłożymy, prawda, myk. Pięknie. O, ale piękny jesteś. Chyba się w tobie zakochałem. Gdzie ciebie odłożyć, paczko? Kurde, ile kartonów. No, to jest ładne. <laughs> Za palionika. Teraz oczywiście na Gamesie mi jeszcze brakuje chyba niecałe 200 tysięcy subów. Także będzie niedługo, może za rok, gdzieś za rok obstawiam. Będzie drugi taki złoty przycisk. No to jest już... Ach, piękność, piękność. Trzeba was powiesić, jest was dużo. Jest was kotek pojadł. Ja sobie, prawda, mogę się teraz napatrzeć. Możecie screenować. <laughs> Dobra, odłożę cię na chwilkę. Widzowie, dwa słowa dla was. Ja wam bardzo dziękuję oczywiście za wszystkie subskrypcje, a bardziej po prostu, że jesteście ze mną i że oglądacie. Staram się dla was nagrywać mnóstwo filmów. Bardzo mnóstwo, bo to jest jakieś 50 filmów, ponad 60 filmów miesięcznie, ale oglądacie, podoba wam się, dlatego dla was nie przestanę nagrywać i mamy tutaj, prawda, piękne nagrody. O, tak, w tym miejscu. Ładnie się to prezentuje, też mi się podoba. Może was to nie interesować, ale dla mnie to bardzo dużo znaczy, także dziękuję serdecznie. Co ja mogę ten... Mogę was jakoś w rączkę wziąć, żeby pokazać widzom, o tak. To jest możliwe w ogóle, żeby zabrać cztery naraz? <laughs> Jak to wygląda? Tylko się odbija wszystko. O, patrz, czy to, o, teraz to wygląda. Cztery przyciski. O, ciężkie to dzieci. Ja was zabieram, zaraz ten syf ogarnę, bo no troszkę, no, się usypił. O, rynek. Puścimy jeszcze kota. Jak to luźny vlog, to nawet można kota puścić. Idź w świat.
Czym się? A ja z wami idę na górę. Wchodzimy do pokoju i widzimy piękny, prawda, obraz tych trzech kanałów, które uzyskały te piękne przyciski. Dziękuję każdemu. No, zmęczyło mnie już trzymanie tej kamery, troszkę, chociaż była przez większy czas teraz na statywie. Ale widzowie, no to jest luźny vlog. Chcecie luźny vlog kolejny, jak oprowadzam was po basenie, no to piszcie w komentarzach dla was. Nagram kolejnego luźnego vloga. Dzięki serdeczne za oglądanie. Nie wiem, gdzieś tu może, o, tu bym chciał je powiesić wszystkie. Tu pod półką. Mam nadzieję, że już powinny się zmieścić. Do zobaczenia!